Wiemy, że Polskę reprezentować będzie na Eurowizji Tulia. Co sądzisz o tym wyborze?
Myślę, że to jest dobry wybór. Słyszałam, jak śpiewały, uważam, że pięknie śpiewają. E, poza tym, <laughs> sorry, jak miałyby to robić Godlewskie? Nie, nie, nie. E, nie, ale wydaje mi się, że Tulia jest dobrym wyborem. I em, raz już e, prezentowaliśmy folklor, ale mam nadzieję, że Roksana Węgiel za kilka lat będzie nas reprezentować, bo już raz wygrała do nas Eurowizję i wydaje mi się, że za kilka lat, lat zrobi to ponownie, bo dziewczyna wymiata. I szczerze mówiąc, gdybym zamknęła oczy i jej nie widziała, pomyślałabym, że ma z dwadzieścia lat.
Co twoim zdaniem Tulia może takiego zaoferować, co może podbić serca Europejczyków, ale też e, odbiorców na całym świecie?
Wydaje mi się, że nasz piękny folklor, nawet, bo pamiętam, jak była właśnie Cleo z Donatanem, uwielbiam ich, Cleo jest cudowna, tylko to było pokazane bardziej w takim sexy stylu. E, właśnie dekolt, ubijanie masła, a dziewczyny mogą pokazać e, nasz folklor e, w takim e, pięknym, delikatnym stylu. Pokazać, jak wyglądają nasze kobiety i e, tak naprawdę jakie są w środku, bo każda, e, większość Polek jest po prostu delikatna, wiotka em, i urocza. <laughs> Więc, e, więc myślę, że mogą pokazać to i mogą zaczarować widownię.
Ty lubisz elementy takie folklorystyczne? Gdzieś tam e, te suknie, korale?
Lubię, lubię. Nawet jak wyjeżdżam w góry, to najczęściej właśnie kupuję te wszystkie rzeczy, ubieram się. Miałam nawet zdjęcie z tego, co pamiętam, właśnie z koralami, z... Kiedyś nawet e, moja znajoma, e, jak byłam w schronisku w Tatrach, e, w Dolinie Roztoki, chyba z tego co pamiętam, e, pożyczyła mi swój strój, taki prawdziwy strój góra-, góralski. Cudownie, miałam w nim sesję, miałam właśnie chustę, czułam się cudnie. Jak taka właśnie prawdziwa Polka.